Dzień dobry wszystkim. Tutaj Głosy z Kosmosu. Miały być, ale nie było. Minęły dwa lata od powstania pomysłu. Ja nazywam się Gracjan, czyli projekt Astroholik. A dzisiaj mam specjalnego gościa i mam nadzieję, że ten gość będzie tutaj z nami na stałe. Panią doktor Katarzynę Kraszewską.
Dzień dobry.
Dzisiaj temat taki dość, który rozbudził wiele, ale to wiele po prostu dyskusji w internecie, czyli po co latamy w kosmos, kiedy tutaj na Ziemi mamy problemy? Po co wydajemy tam pieniądze? Czy nie lepiej to oddać bąbelkom i dzieciom? Więc takie pierwsze pytanie. Jeden strzał. Dostajesz szansę, lecisz w kosmos, czy zostajesz w domu i wolisz obserwować z teleskopu i albo przez telewizor?
A to zależy, czy mogę moje koty wziąć ze sobą.
Czyli koty są jakby głównym zależy...
Oczywiście.
Okej. No ja bym chyba nie poleciał, bo ja strasznie się boję latać samolotem nawet, więc myślę, że lot w kosmos jest nieporównywalnie gorszy, więc miałbym ten problem. No i mam plomby w zębach, a to podobno dyskwalifikuje człowieka. Dobra, zacznijmy od tego, że kosmos to nie tylko jakieś bajki o gwiazdach, yy, straszenie płaskoziemców, że Ziemia jest kulą, a coś naprawdę rzeczywistego. I coś rzeczywistego wymaga finansów. Czy uważasz, że finansowanie badań kosmicznych jest nam potrzebne?
E, Uważam, że finansowanie wszystkich badań, nie tylko kosmicznych, jest e, konieczne. Po prostu gdybyśmy nie inwestowali w badania, nie byłoby rozwoju.
Wiemy, że misje kosmiczne to jest technologia i technologia, którą używamy po dzień dzisiejszy. I takimi technologiami na przykład był G P S przecież, który jest bardzo potrzebny i mi się zdaje, że koszt wrzucony w rozwój technologii kosmicznej, jaką był G P S, te wszystkie satelity, no to już dawno nam się zwrócił.
Oczywiście. E, Też tak uważam. G P S jest w tym momencie wykorzystywany w tak wielu dziedzinach gospodarki, e, również w sytuacjach związanych z ratowaniem e, życia ludzkiego, że tutaj nawet nie ma co dyskutować o kosztach jego powstania, moim zdaniem.
No to jest jedna z technologii kosmicznych.
Zgadza się.
E, mamy dzięki temu nawet, no możecie trafić do żabki, albo no po prostu samoloty latają dzięki temu i cały nasz no obecny świat opiera się bardzo dużo na technologii G P S.
No zgadza się i coraz większe y, znaczenie ma też y, G P S w ratowaniu ludzkiego życia w różnego rodzaju katastrofach, y, więc chociażby, no wiadomo, życie ludzkie jest nie do przecenienia, chociażby y, z tej strony warto na to popatrzeć.
Ja widziałem statystyki, że dzięki na przykład G P S-owi rolnictwo potrafi zaoszczędzić aż na całe, globalnie czterdzieści miliardów dolarów. Czyli jakby, że już sama taka technologia kosmiczna daje nam już stopę zwrotu po prostu, że coś jest bardziej oszczędne. Możemy oszczędzać na wielu innych rzeczach i to jest właśnie G P S. A jeżeli mówimy o oszczędnościach, no to jedną z technologii kosmicznych przecież są panele słoneczne.
Zgadza się, pierwotnie stosowane w satelitach do zmniejszenia kosztów paliwa, co za tym idzie masy satelitów. Dzięki temu też przedłużono żywotność satelitów.
Rynek fotowoltaiki obecnie jest warty sto pięćdziesiąt miliardów dolarów, czyli to jest znowu sytuacja, że jakby większe są korzyści z tego niż jakby wartość tego jest większa niż pieniądze, które zostały wydane na ten dany projekt.
No oczywiście nie do przecenienia są też e, korzyści środowiskowe. Dzięki, no wiadomo, fotowoltaika jest e, źródłem bezemisyjnym, więc dzięki temu też e, nasze środowisko jest w lepszej formie.
Ale jedną z technologii kosmicznych, bo tak będziemy szybko przeskakiwać teraz po tych technologiach, bo jest ich po prostu ogrom, są satelity pogodowe. Możemy stwierdzić, jaka jest pogoda, jak się rozwija huragan i możemy na przykład powiadomić wcześniej dane y, miejsca na świecie, że idzie huragan, tak się rozwija, jest taka pogoda, więc to też pomaga ratować setki, jak nie miliony istnień. Był huragan w Stanach, który mógł zagrozić wielu istnieniom na Florydzie, no to dzięki satelitom mogliśmy obserwować kierunek ruchu, jak wygląda, jaka jest skala, więc to jest po prostu no, nie do przecenienia. Ale z takich dodatkowych rzeczy, które powstały dzięki technologiom kosmicznym, to są, drodzy Państwo, na przykład pianki EVA, takie pianki pamięci, które macie przykładowo w butach sportowych, mikrofalówka albo na przykład od...
Albo bezprzewodowy odkurzacz czy wiertarka, bardzo ułatwiające życie narzędzia. Typowy koc ratowniczy mogący ratować przed hipotermią bądź przegrzaniem, bardzo przydatny w każdym wypadku.
Ale nawet ogólnie technologie komunikacyjne. Teraz sama sieć Starlinków, która pozwala mieć internet w każdym miejscu na Ziemi, to tego ich się chyba nie da przecenić. Internet w każdym, czy na pustyni, na środku oceanu jest już taką wartością, nawet w kwestiach bezpieczeństwa. I nawet teraz Starlinki na Ukrainie, które po prostu działały, czy, czy działają, to jest ogromna przewaga.
Zdecydowanie.
A która technologia robi na ciebie największe wrażenie? Najbardziej lubisz i uważasz, że jest taka no must have dla kogoś, kto interesuje się technologiami, kosmi- technologiami kosmicznymi? Za co powinniśmy najbardziej dziękować?
Dla mnie najbardziej nie do przecenienia są te wszystkie technologie związane z ratowaniem życia ludzkiego, czy to obrazowanie medyczne, czy też takie cieplne nanorurki, które pomagają w operacjach mózgu, tam gdzie jest potrzebne precyzyjne przyżeganie naczyń krwionośnych. No z takich urządzeń bardziej praktycznych, no to oczywiście wszystkiego rodzaju urządzenia bezprzewodowe, jak właśnie wiertarki, odkurzacze, to które bardzo ułatwiają codzienną pracę.
Właśnie, z takich urządzeń praktycznych. Ale kosmos to są również rzeczy niepraktyczne. Jak teleskop Jamesa Webba, który poszukuje najdalszych galaktyk, poszukuje egzoplanet. To również są jakieś inwestycje, które już jako stopa zwrotu jest ciężej przecież wyliczyć. Teleskop Jamesa Webba, no tak nam się nie zwróci pięknie już jak G P S.
No ja myślę, że naukowcy, który, którzy pracowali nad powstawaniem elektryczności, też nie wiedzieli, czy nam się to kiedykolwiek zwróci, a przyznają Państwo tutaj, że ty przyznasz, że bez elektryczności, no to nie wyobrażamy sobie dzisiejszego życia. Zresztą w tej chwili nie nagrywalibyśmy bez tego wynalazku, pozornie niepraktycznego.
No to jest ciekawy punkt widzenia. Yy, więc teleskop Jamesa Webba, nawet tak teoretyczny. Mi się zdaje, że ważne w tym jest wszystkim, że rozwój ludzkości też opierał się na takich rzeczach, które na pozór wydawały się błahe. Yy, no, samo to, że poszukujemy, jak powstał wszechświat, jest bardzo ważne w przyszłości po prostu, nawet dla samego rozwoju gatunku, żebyśmy mogli sięgnąć dalej, no to potrzebujemy takich odkryć. Yy, nawet nie do przecenienia wyróżnienia nas, czym się różnimy od zwierząt, jest sztuka, która na, na dzień, na dzień dzisiejszy, znaczy na pierwszy rzut oka wydaje się niepotrzebna, a przecież inspirowała pokolenia, inspirowała wielu ludzi, a ci ludzie no, zrobili niektórzy wielkie rzeczy. I tak samo, nie wiem, zdjęcia z teleskopu Jamesa Webba, czy te dane, czy te wyobrażenia mogą spowodować to przecież, że poruszy to ludzkość.
Owszem, i też, tak jak mówię, nigdy nie wiadomo, jakie będą tak naprawdę wyniki tych badań prowadzonych przez Jamesa Webba. Nie mówię tu tylko o poznawaniu początków wszechświata, tudzież oglądaniu ładnych obrazków, które właśnie ten teleskop tworzy, a które wszyscy możemy znaleźć w sieci. To nie tylko ładne obrazki, ale też dane naukowe, z których no, wcześniej czy później na pewno skorzystamy.
Do zrozumienia po prostu naszego miejsca we wszechświecie, kim jesteśmy i dlaczego. To, to niczym się nie różni od rozwoju filozofii, kiedy filozofowie zadawali ważne pytania i ludzkość dzięki temu mogła się w jakikolwiek sposób kulturalnie rozwijać, to poszukiwanie, dlaczego powstał wszechświat i jak powstał wszechświat, jest bardzo podobne i może mieć bardzo podobny skutek moim zdaniem.
Oczywiście.
A z takich jeszcze rzeczy teoretycznych, ale i praktycznych, bo tu mówiliśmy o teleskopie Jamesa Webba, który obserwuje, jest teleskop Euclid, który obrazuje niebo, ale są łaziki na Marsie. Jest łazik Perseverance, jest łazik Curiosity, no pełno tego wszystkiego jest. I tamte loty, to wszystko jakby kosztuje horrendalne pieniądze, dając nam tylko i wyłącznie no, obecnie wizję marzenia. Nie wiemy, czy polecimy tam jeszcze, czy będziemy tam kiedykolwiek mieszkać. Dostajemy tak samo, również takie same dane jak z teleskopu Jamesa Webba, ale te dane mogą nam w przyszłości pozwolić na kolonizację.
Liczę na to.
Jak w ogóle myślisz, czy powinniśmy jakby finansować nawet rozwój kosmosu, ale licząc bardziej na kolonizację jest na przykład Marsa? Czy jest te pieniądze, które przeznaczymy, są w przyszłości nam bardzo potrzebne do tego, aby Jakby te badania są nam potrzebne, aby skolonizować Marsa i czy w ogóle powinniśmy skolonizować tego Marsa. Ja na przykład uważam, że jeżeli mamy mrówki i jest jeden gatunek mrówek, jest jedno mrowisko i jest, wybuchnie pożar w jednym lesie, no to ten gatunek mrówek jakby umiera. Jeżeli mamy sytuację, że są ten sam gatunek mrówek ma dwa mrowiska w dwóch różnych lasach, no to jeżeli spłonie tylko jedno mrowisko, to gatunek mrówek dalej może przetrwać. Więc jakby kolonizacja innych planet jest takim must have dla ludzkości i myślę, że w tym kontekście no to wydawanie każdych pieniędzy na badanie Marsa jest jakby wartością dodaną. I tutaj no, nie ma dyskusji.
Bardzo ciekawe podejście z tymi mrówkami. Wbrew pozorom te pieniądze wydawane na kosmos wcale nie są takie duże w stosunku do budżetu krajowego. Pieniądze są też wydawane na takie rzeczy jak na przykład zbrojenie.
No na przykład Stany Zjednoczone wydają na zbrojenie więcej niż połowa świata, a budżet NASA to jest tylko pół procenta ich P K B. Czyli jeżeli mówimy o tych ogromnych misjach kosmicznych, o tych ich ogromnych projektach, które kosztują niewyobrażalne pieniądze, to dalej to jest promil jakby w morzu potrzeb po prostu.
No zgadza się, tym bardziej, że też badania różnego rodzaju przyczyniają się do popularyzacji nauki, do zwiększania świadomości społecznej.
No z pewnością jakby pociągają miliony ludzi. Każdy kiedyś obecny astronauta, obecny naukowiec, no kiedyś coś widział, musiał go coś pociągnąć do tego. Yy, ktoś, żeby zostać ast- fizykiem, astronomem, to mógł pamiętać czasy, jak było yy, start człowieka na Księżyc. Inspirował się tym. Obecnie na przykład Sławosz Uznański, yy, nasz polski orzeł w kosmosie, inspiruje naprawdę miliony, bo pokazuje obecnie to, że mamy tego Polaka w kosmosie, że taka dziedzina istnieje. I na przykład w Stanach Zjednoczonych po misjach Apollo była jakby liczba osób, które poszły na STEMowe kierunki, czyli takie fizyczne, techniczne, zwiększyła się po prostu o niepojętą liczbę. A to jest ten wydatek, który by zdawał się nie, nie jakby niepozorny. No wydaliśmy na to, żeby człowiek postawił stopę na Księżycu i przecież były, były takie piosenki, że e, nie mam pieniędzy na czynsz, głoduję, ale biali są na Księżycu. Przecież były całe te, te ruchy. Ale no biali są na Księżycu, ale to jakby zainspirowało wiele osób do tego, aby rozwijać się w tej dziedzinie. I ktoś, kto został zainspirowany przez taką misję Apollo, przez jakieś misję Gemini, czy nawet jakieś po prostu tematykę kosmosu, zostały tam wydane pieniądze, no to skończył ten mit i na przykład wymyślił kompletnie coś niezwiązanego z kosmosem. Pracował kompletnie przy czymś niezwiązanym z tą nauką. I to jest taki zwrot, którego nie możemy przecenić.
Dokładnie, możemy tutaj y, cały czas koncentrować się na tym, co tutaj, co tu i teraz, i na to tak naprawdę pożytkować finanse, albo patrzeć bardziej w przyszłość, co nam się może przydać, do czego możemy dążyć. No nie bez przecenienia jest tutaj wkład też włożony w rozwój mózgu, taki może nie bezpośredni, no ale jako ludzkość myślę, że dzięki temu poruszamy się do przodu.
No taki nawet głupi argument, jak widzimy wszystkie filmy science fiction, no to jakby cała ta ich technologia, to wszystko marzenie jest oparte na kosmosie, jakby na lotach w kosmos ten cały rozwój. No nie widziałem nigdy science fiction, gdzie jest jakiś gatunek, który został na innej planecie i jakby sami w sobie się rozwinęli. Jakby no kosmos moim zdaniem jest bardzo tożsamy z rozwojem, że poznawanie nieznanego, no jakby już oceany odkryliśmy. A zaraz płaskoziemcy powiedzą, że o, nie zbadaliśmy większości głębin oceanów, a latamy w kosmos, no to jest jakby... W oceanach spodziewamy się tego samego już, jakby spodziewamy się pewnych wyników, ciągle tych samych, jakby no inny gatunek ryby, inny kolor, inne podłoże, ale w miarę możemy to już ustandaryzować.
Inna głębokość.
Tak, a kosmos może rodzić dla nas kompletnie rzeczy, które nie możemy nie wytłumaczyć. Kompletne, kompletnie niewiadome.
Zgadza się i tutaj pewnie część osób zastanawia się nad tym też, jak daleko jesteśmy w stanie posunąć się w badaniach kosmosu, jak dalekie misje jesteśmy w stanie wytworzyć, tak, czy wysłać. No i tak naprawdę co nam to da, co z tego później wyjdzie, no.
Ja myślę, że teraz mamy tą problematykę, jeżeli chodzi o, o, o jakby misje kosmiczne, o, o te budżety. Kiedyś zastanawiałem się, jakby przylecieli tutaj kosmici, albo byśmy wiedzieli, że oni istnieją. Czy jako ludzkość bylibyśmy w stanie złożyć się w jedną organizację i wszyscy wspólnie ładować pieniądze w kosmos? A czy nadal pojawiałyby się po prostu jakby komentarze, że po co to komu? Lepiej zrobić kilometr autostrady.
Ja myślę, że takie pytania po co to komu zawsze się będą pojawiać, ale tak jak już powiedziałam, to od nas zależy, czy patrzymy na to, co robimy tu i teraz, czy patrzymy też w przyszłość.
Tak, i w ogóle jakby widziałem statystyki, że duży procent kosztów wydanych w rozwój kosmosu to nie są pieniądze przepalone, tylko one wracają, no bo te firmy pracują. To wiecie, jak Polska wydała teraz te, mówi się o trzysta milionów na lot Sławosza Uznańskiego, to też nie jest tak do końca, że oni kupili mu złoty bilet i on poleciał. To musiały być pieniądze włożone w składki do E S A, które no nie idą na to, żeby kupić bilet, tylko na rozwój przemysłu kosmicznego i dużo pieniędzy na przykład z E S A wraca do polskich firm, że po-, polski przemysł kosmiczny też na tym zyskuje. I, a z, za przemysłem kosmicznym w Polsce no, rośnie technologia, no ktoś produkuje te komponenty.
Zgadza się i tutaj akurat polski przemysł kosmiczny już od dawna jest w czołówce światowej, od kilkudziesięciu lat. Właściwie każda misja kosmiczna, każda z tych większych misji, w każdej z tych większych misji mają swój udział Polacy, wcześniej z Centrum Badań Kosmicznych, teraz również z firm, które powstały w ciągu ostatnich kilkunastu lat.
To są te pozytywy, o których mówimy, że mamy rozwój technologii, mamy ro-, rozwój społeczny, mamy inspirację, ale są takie dylematy, czy No nie wiem, budżet W H O jest mniejszy niż koszt jednej misji na Marsa.
A budżet W H O jest mniejszy?
Jest mniejszy. No budżet W H O to jest około tak pięciu miliardów dolarów. No to jak liczymy koszty misji na Marsa, no to pięć miliardów dolarów jest taką <laughs> normalną stawką, którą sobie możemy wyobrazić. To nie jest tak też, że możemy szacować teraz, co jest bardziej ważne, co jest mniej ważne.
Rozumiem.
Problem jest na to, ile pieniędzy przepuszczamy tak naprawdę w inne rzeczy, bo przyczepiamy się lotom w kosmos. Znaczy, no ja nie, ale niektórzy się tego czepiają, a nie czepiają się na przykład ogromu pieniędzy wydanym na zbrojenia. Zbroimy się kompletnie między sobą i już tu już nie dyskutujemy. Nie dyskutujemy.
No tu się zgodzę. Kwestią nie jest to, ile pieniędzy wydajemy w kosmos, ale też popatrzmy, ile pieniędzy jest tak naprawdę no, zmarnowane przez osoby, które nimi zarządzają. Może nie tyle zmarnowane, które mogłyby być rzeczywiście wydane dużo lepiej.
Tak, no dla mnie rozwój kosmosu nie różni się niczym od rozwoju medycyny czy innych jakby kierunków. To dalej jest ładowanie w naukę.
No tym bardziej, że mówiliśmy o tym, że badania kosmiczne pośrednio przyczyniają się też na przykład do rozwoju medycyny.
Yy, Słyszałem takie coś, że jest tak zwany efekt multiplikacji, czyli każdy dolar wydany na przykład w Stanach Zjednoczonych na kosmos generuje od siedmiu do czternastu dolarów jakby w P K B. Z tego powodu, że no, przemysł kosmiczny to nie jest tylko, że badamy kosmos, to są miejsca pracy, to są wybudowane budynki, po prostu to, to napędza gospodarkę. Ktoś ma tą pracę, on wydaje te pieniądze, rozwija się w tym, kraj opatentowuje nowe rzeczy. Więc może to jest jakby wizja o tym, że Polska powinna również iść w taki rozwój kosmiczny. Jeżeli,
Ja myślę, że Polska już mocno idzie w rozwój kosmiczny, zwłaszcza w ciągu ostatnich kilkunastu lat możemy to zaobserwować.
jak Sławosz Uznański powiedział w kosmosie, e, Polski opartej na nauce.
Tak, zgadzam się z tym.
Jakby to, to życzę każdemu, żeby to był jakby nasza potęga. Bo polscy naukowcy, jeżeli chodzi o tematykę kosmo- kosmiczną, są w miarę wysoko.
Bardzo wysoko są.
Że to jest bardzo, wbrew pozorom nie słyszymy o tym, ale no naprawdę mamy świetnych naukowców, tylko brakuje często budżetu.
No niestety.
A ty miałeś coś takiego, że kiedyś jakaś kosmiczna myśl, kosmiczna rzecz, czy kosmiczne odkrycie, nawet kosmiczny lot w kosmos zainspirował cię do czegoś w kwestii naukowej?
Ja swój doktorat robiłam w Centrum Badań Kosmicznych w Warszawie i tam na co dzień mieliśmy do czynienia i z inspiracjami, i z technologiami różnego rodzaju.
To jest ta rzecz, która cię jakby inspirowała w tym miejscu.
Zgadza się. Mogliśmy mieć pełen przekrój badań, zarówno badań teoretycznych kosmosu, fizyki plazmy kosmicznej, badania komet, jak i tych części związanych z badaniem Ziemi, którą też możemy traktować jako część kosmosu i też mogliśmy się przyjrzeć też technicznym aspektom produkcji urządzeń, które w tej chwili już część z nich lata w kosmosie.
W kosmos, w przemysł kosmiczny, to nie są takie pieniądze, że to leci w górę i nie wraca nigdy. Jedyna dyskusja moim zdaniem, jaka powinna być, to dlaczego wydajemy tak mało. To jest dla mnie taka powinna być dyskusja w przemyśle kosmicznym.
Zgodzę się, tym bardziej, że no sam powiedziałeś, że y, Tak naprawdę dostajemy z tych badań więcej niż w nie wkładamy.
To był taki pierwszy odcinek Głosów z Kosmosu. To była taka główna dyskusja o temat, który jest dość teraz gorący bardzo, bo spierają się, po co Sławosz poleciał w kosmos, że to jest bezsensowne. Nie zapominajmy, że Sławosz to była polska pierwsza misja kosmiczna Ignis, która to było trzynaście eksperymentów i te trzynaście eksperymentów również zwiększa konkurencyjność naszych uczelni, że mieli te jakby dane już z kosmosu, a kto wie, może Pols- Polak coś osiągnie, jakby odkryje i pójdzie dalej, będziemy mieli drugiego polskiego Hawkinga. To, to wiele jest takich składowych, więc ja uważam, że no, rozwój technologii kosmicznych, w ogóle wyładowanie pieniędzy w kosmos jest zawsze pozytywne. No, nie ma przepalania budżetu i na szczęście naprzeciwko tym, którzy wszyscy marudzą, no to powstają prywatne firmy, którym się to po prostu opłaca już.
Zdecydowanie.
Więc jakby pokazuje się to, gdyby to było kompletnie bezsensowne, wyładowanie tych pieniędzy kompletnie bezsensowne, no to przecież tych prywaciarzy nie byłoby aż tyle. Wielcy gracze nie wchodziliby do gry.
My tu nie mówimy tylko o Elonie Musku, ale o też firmach e, lokalnych, tak? Na poziomie krajów, też Polski, które no, powstają.
Ale sam Wejler, który robi samoloty, stwierdzi, że to jest y, dobra opcja.
Mówią, tak.
To, to, to jest kompletna przyszłość. Na przykład Chiny bardzo mocno idą w ten przemysł kosmiczny, a nie możemy powiedzieć, że Chiny się głupio prowadzą jakby jako taki technologicznie. Jakby no...
Właściwie wszystkie kraje rozwijające się, bądź te, które już osiągnęły jakiś pomysł, inwestują no, na początku w satelity, a później w taki dalej idący przemysł kosmiczny, tak? Przecież Chiny mają swój własny system satelitarny analogiczny do G P S-u, nazywa się Beidou. Indie też mają swój, swoje satelity w kosmosie, Arabia Saudyjska. No, jeżeli my jako Polska nie pójdziemy w to, no to nagle staniemy się krajem, który jest bardzo daleko poza konkurencją.
I Chiny mają własną stację kosmiczną. My jaramy się I S S, a Chiny mają trochę w mniejszej skali, ale są w stanie to postawić. Więc im się to po prostu też opłaca. Więc co podsumowując, no tak kończąc, to było jakby pierwsze takie podcastowe, pierwsze takie spotkaniowe zderzenie tutaj. Mam nadzieję, że było bardzo słuchalne w to wszystko, że się podobało w tym studio. To jest skromne studio, ale jest przynajmniej.
Bardzo miłe. Bardzo miłe towarzystwo.
Więc prosiłbym teraz o miłe wsparcie dla mojego gościa, aby pojawiał się częściej, żeby nie zrezygnował po takich dyskusjach, bo uważam, że Głosy z Kosmosu to jest projekt z ogromnym potencjałem i to się wszystko rozwinie. Więc możemy podziękować tylko bardzo i w kolejnych tematach, bo myślę, że będą, możemy porozmawiać na tematy bardziej teoretyczne, bo to jest temat, gdzie każdy wypowie się jak chce.
Dziękujemy bardzo.
Tu nie ma dobrych i złych odpowiedzi. Każda odpowiedź, oprócz że Ziemia jest płaska, każda odpowiedź jest dobra i każda odpowiedź jest y, zła. To zależy tylko kto też jakimi wartościami się ponosi.
Tak, czy jesteśmy w stanie je uargumentować, tak jak na maturze z polskiego.
Jeżeli dla mnie, jeżeli byłbym hipisem i filozofem, to dla mnie największą wartością yy, byłaby sztuka, yy, że rozwój kultury, sztuki, teatr jest najważniejszy. Jeżeli ja no, jestem po tej stronie naukowej w miarę, no to dla mnie to jest najważniejsze. Więc trochę to jest tak, że my sobie podajemy na nawzajem ręki, mówimy super, super nawzajem, bo się z tym zgadzamy.